Dziś 1 sierpnia wspominamy powstańców warszawskich. O godzinie 17 w mieście zawyją syreny. Chwilę wcześniej pod pomnikiem pamięci Bełchatowian delegacje złożą kwiaty. Na placu Narutowicza można oglądać wystawę poświęconą cudzoziemcom w Powstaniu Warszawskim. A o godzinie 17:30 odbędzie się coroczny koncert Wyśpiewajmy Pamięć. Prace na Wrzosowej dobiegają końca. Na odcinku od Czaplinieckiej do zjazdu do Setki jest już nowa nawierzchnia. Pozostało jeszcze wyznaczenie miejsc parkingowych. Drogowców można też spotkać w innych częściach Bełchatowa, gdzie budują bądź remontują chodniki. Na Kopeckiego, na Hrebeckiego i Ludwikowskiej już niemal skończyli. Wkrótce pojawią się na Żytniej i Zbożowej. Trwają prace nad miejskim budżetem na przyszły rok. Włączyć się w nie mogą także mieszkańcy, radni oraz organizacje. Wnioski do budżetu można składać do 8 września. Formularze znajdziecie na miejskiej stronie bełchatów.pl. Projekt Gminnego Programu Rewitalizacji do 2030 roku jest już gotowy. W jego realizacji miasto ma wspierać Komitet Rewitalizacji. Obecnie trwają konsultacje społeczne w sprawie zasad jego działania. Swoją opinię w tej sprawie możecie wyrazić do 3 września. Mamy nie lada gratkę dla miłośników dobrej fotografii. W galerii na piętrze można oglądać najnowsze wystawy BTF-u, Blizny oraz Birma. Na pierwszej swoje prace prezentują członkowie towarzystwa, natomiast na drugiej fotografik z Radomska Czesław Pelcyn. A na koniec mamy zaproszenie na osiedlowe lato w mieście. W niedzielę 3 sierpnia będziemy się bawić na Okrzei w okolicach boisk treningowych. Atrakcji będzie sporo, a wszystko rozpocznie się o godzinie 16. Jednocześnie zachęcamy do śledzenia naszego profilu na Facebooku. Jeśli warunki atmosferyczne nie pozwolą na przeprowadzenie zabawy, poinformujemy o tym w mediach społecznościowych.